Siema elo, siema elo, Radio Anarchia, przebijam się przez ten prawacki bełkot w sieci. No, stary Mata trochę jebnął farmazona ostatnio, że 16 godzin w pracy to odniesiesz sukces, tak? No, najlepiej jak wstawać rano, jeszcze się do tego tam ogolić, no i w ogóle, no to już sukces murowany, więc może szybki komentarz na to, co to znaczy praca po 16 godzin. No więc praca po 16 godzin to jest nie tylko 16 godzin, to jest około całości, to jest około 20 godzin, około może 18-19 godzin, ponieważ jeszcze trzeba do tej pracy wstać, trzeba się do niej przygotować, trzeba tam iść i potem z jednej do drugiej pracy dojechać. Czyli całego tego ciągu jest od przypuśćmy 6 rano gdzieś do godziny 22, 3, 24 szybko spać, 4, 5 wstajesz i tak zapierdalasz. I to co to jest za sukces? Pieniędzy za bardzo nie odłożysz z tego, bo nawet jak odłożysz, to po kilku miesiącach, 4 czy 5 miesiącach coś ci się dzieje, coś się z tobą dzieje. Ja miałem tak na przykład, że skręciłem nogę raz i mnie od razu wyjebali z pracy, nie? No to jest skandal, że ty nogę skręciłeś, po prostu była śliska powierzchnia i skręciłem nogę i mówię, że nie mogę już teraz pracować, bo nie może jakieś zwolnienie, zaświadczenie w ogóle o wypadku, jakaś może rekompensata na przykład, durnie jedna, nie? Nie, wypierdolili mnie kurwa z dnia na dzień z roboty od razu, nie? Co popracowałem 16 godzin, sukces odniosłem po prostu taki, że przesada, nie? W drugiej pracy potem też pracowałem gdzieś tam 16 godzin, czy tam 16, no to mówię jak jest, że to jest tak naprawdę 18 do 20 i dostałem zapalenia krtani, takiego, że ja nie mogłem już w ogóle ruszać głową. I tyle też z mojej pracy było, nie? Że ja po prostu nie miałem czasu iść do lekarza, bo cały czas pracowałem. To tak mi się rozrosło to zapalenie krtani, że po prostu potem do szpitala poszedłem na jakieś mocniejsze antybiotyki i tego typu. No więc panie Matczak, teraz niech pan powie, gdzie tu sukces jest w tym wszystkim. To jest tragedia, że musimy pracować po 16 godzin. Ty durniu, żeś w ogóle nigdy nie przepracował godziny nawet, bo tam sobie siedzisz w biurze, pierdzisz w stołek jeden z drugim. Tak samo twój syn, tak? To, że on jest raperem i napisał tam te teksty na temat patointeligencji, no faktycznie takie rzeczy się zdarzają. Ale to się zdarzają właśnie dlatego, że ciebie durniu jeden w pracy, siedzisz cały czas w tym biurze, ściemniasz tam, romansujesz sobie. Nie można tego nazwać pracą żadną. To, co robi pan stary Mata na przykład. I tyle. I to nic nie wykonujesz, człowieku, jeden z drugim. I teraz, że twój syn tam jeszcze zrobił tą reklamę McDonalda, no fajnie, ale to też z pracą nie za wiele ma wspólnego. Z taką zwyczajną, codzienną pracą. Z pracą taką, jaką my robimy. Jakieś przekładanie z części z jednej na drugą, jakiś picking, packing, kurwa, jakieś inne rzeczy.
Ostatnia praca na przykład moja, o, też nie przedłużyli mi umowy. Nie przedłużyli mi umowy, ponieważ wziąłem zwolnienie lekarskie. Wyjątkowy skandal się stał. Wziąłem zwolnienie lekarskie. Wziąłem zwolnienie lekarskie dlatego, ponieważ nosiliśmy tam właśnie w rotacji, cały czas w rotacji takiej, jakieś 30-40 kilogramowe paki, żeśmy tam nosili i z tego powodu w pewnym momencie powiedziałem sobie, że mnie już tak szyja boli, że nie idę do pracy. I jak nie poszedłem do pracy, okazało się, że mam dyskopatię taką, że ja już nie mogę nosić teraz do 10 kilo. I to taki sukces odniosłem według was pracując. Tak, durnie jedne? To jest właśnie wasz sukces. I w związku z tym wziąłem zwolnienie lekarskie, którym się należy jak psu miska. I w związku z tym pani potem z pretensją do mnie, pan był cały czas na zwolnieniu, jak mieliśmy panu przedłużyć umowę, kurwa, no z palcem w dupie powinniśmy przedłużyć umowę, ponieważ to jest wasz psi obowiązek. A zwolnienie jest prawem każdego z pracowników, tak, zwolnienie lekarskie, tutaj nic nielegalnego nie zrobiłem, ale jak się jest po prostu debilem w kapitalistycznym, liberalnym syfie, to się tak nie rozumie. Następna sprawa, kiedyś pamiętam, pracowałem w McDonaldzie i tam odszedłem. I odszedłem stamtąd, nie mówiąc nikomu. Co mnie obchodzą te barany, że ja tam będę jeszcze mówił, że odchodzę od was. To jest McDonald's zwykły. I co pani mi powiedziała potem z McDonalda kierowniczka? Uważaj, mówi, uważaj, bo ja już w każdym McDonaldzie zadzwoniłem do każdego McDonalda i tam masz czarny bilet, już nigdy nie będziesz pracował w McDonaldzie. Ja mówię, no nie, no proszę pani, naprawdę, niech mi pani tego nie robi. No, całe życie chciałem przecież pracować w McDonaldzie, no przecież każdy normalny człowiek by chciał. Prawda? I co ja teraz zrobię? No koniec kariery, panie Matczak, to jest w McDonaldzie już dla mnie. Tak? Tak, także panie Matczak, niech pan sobie wybije z głowy te bzdury neoliberalne. Nie ma, to nie jest żaden sukces, to jest tragedia narodowa, że my musimy pracować po 16 godzin, żeby cokolwiek, jakiś chleb w ogóle włożyć gdziekolwiek, tak? Chyba już nie powiem gdzie, w każdym razie nie o to mi chodzi. Chodzi o to, że to nie jest tak, że 16 godzin pracujesz czy 18 i z tego będzie sukces, bo to jest jakiś kompletny bezsens, także tyle na ten temat mam do powiedzenia. To są takie moje doświadczenia w pracy po 16 godzin, tak? Anarchizm jest ruchem robotniczym, czy wam się to podoba, czy się wam to nie podoba, złożonym z robotników, czyli z takich ludzi między innymi jak ja. Dobranoc, pokój, bracia, siostry i osoby. Cześć, hej.